Jeżeli chcą Państwo zaciągnąć kredyt hipoteczny, a nie wiedzą Państwo, jak ten proces w praktyce wygląda, ile trwa, jak się za niego zabrać, za chwilę opowiem Państwu i doradzę, jak wygląda uzyskiwanie kredytu hipotecznego. W celu uzyskania kredytu hipotecznego najpierw trzeba zdecydować się, w jakiej wysokości, w jakich ratach, na jaki okres i co najważniejsze, w którym banku będziemy się o ten kredyt ubiegać. W takiej kwestii może Państwu pomóc doradca finansowy, który pomoże określić, czy kredyt powinien być zaciągnięty na 20, 30, a może 40 lat, czy powinny być to raty równe czy malejące, no i porówna oferty poszczególnych instytucji. Po wybraniu jednego, dwóch, a nawet trzech banków, im więcej ich Państwo wybiorą, tym większa szansa uzyskania finalnie kredytu, dlatego że w trakcie procesu kredytowego może się okazać, że na przykład na decyzję kredytową czeka się zbyt długo. Otrzymują Państwo od doradcy listę dokumentów, które należy przygotować do złożenia wniosku kredytowego. Ta lista może wydawać się dość długa, ona zależy od tego, z jakiego tytułu uzyskują Państwo dochody, jakiego typu nieruchomość Państwo kupują. Kredyt na budowę domu będzie miał więcej dokumentów niż kredyt na zakup gotowego mieszkania na rynku wtórnym. Jeżeli te dokumenty uda się Państwu zgromadzić, składają Państwo wniosek kredytowy. Co ważne, ta kompletność dokumentów pozwala na szybsze rozpoczęcie analizowania wniosku przez bank. Jeżeli dokumenty są niekompletne, czegoś brakuje, bo na przykład nie byli Państwo w stanie tego na umówioną wizytę z doradcą otrzymać, to w praktyce wstrzyma proces uzyskiwania kredytu, dlatego że banki nie rozpatrują niekompletnych aplikacji kredytowych. Co ważne, ten czas gromadzenia dokumentów powinien brać pod uwagę czas całego uzyskiwania kredytu. W tej chwili na rynku optymistyczne założenie to jest miesiąc czasu, a jeżeli aplikują Państwo o kredyt w bankach najpopularniejszych, należy liczyć na to nawet 3 miesiące.